W historii y, świata y, takich ludzi jak ja, czy ta, takich ludzi jak moje środowisko nazywano w różny sposób. Y, kiedyś nazywano ich chrześcijanami, y, później takich ludzi nazywano arianami, na przełomie wieków nazywano ich anarchistami, na początku lat siedemdziesiątych nazywano ich hipisami, nazywano ich na różne jeszcze inne sposoby. Natomiast dzisiaj wymyślono nazwę antyglobaliści.
W jakim świecie my żyjemy? Czemu ciągle czuję smród? Wszędzie syfy i odpadki. Przydałby się światu cud. Bądź człowiekiem, pozna się. Nie udawaj, tylko walcz. Przeciw temu, co niedobre. Przeciw temu, co jest złe.
Rewolucja zaczyna się w sercu. W sercu każdego człowieka, to na pewno. W moim sercu zaczęła się już jakiś tam czas temu i zmieniam swoje życie poprzez tysiące różnych elementów, wpływając jako jednostka na tą całą rzeczywistość. Jestem jak najbardziej antykomunistą, antyfaszystą, pacyfistą i tak dalej, i tak dalej. To są procesy, które składają się na moją osobę i na moją rewolucję wewnątrz mnie.
Na pewno jest nam daleka koncepcja tego świata budowana przez Bank Światowy i przez elity polityczne tych najbogatszych krajów. Mamy inną całkowicie koncepcję tego globalizmu, tego, tego społeczeństwa globalnego. Myśl globalnie, działaj lokalnie. Hasło, które mniej więcej właściwie obrazuje nasze podejście do tej całej rzeczywistości, czyli mówienie o tym, że widzi, żeby widzieć świat jako zjawisko, jako, jako globalnie, czyli widzieć po prostu poszczególne problemy łamania praw człowieka w Chinach, dziura ozonowa, natomiast budować jednak swoją lokalność, budować po prostu to, co, na co mamy bezpośredni wpływ, czyli, czyli po prostu tutaj na osiedlu, tutaj w mieście, tutaj w tym kraju, tutaj w tym regionie po prostu. Taka jest nasza koncepcja na, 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 tą, na, ten, na ten świat.
Rozbrat jest to cała społeczność, która zorganizowała się w oparciu o miejsce, nielegalne miejsce, ponieważ to miejsce zostało wydarte miastu. Potrzebowaliśmy tego miejsca, więc to miejsce sobie zabraliśmy, zaskłotowaliśmy. Postanowiliśmy tworzyć tam swoją kulturę. Jest tak, że ja się rozbratam z tym światem.
Jest on mi daleki i dlatego, dlatego jest to, uważam, że definicja mojego ja, Rozbrat. Rozbrat to moja wolność.
Wszystko, w czym żyjemy, to jest system. Wszystko jest ze sobą połączone. Generalnie jest to władza, pieniądze, wojny, wojsko. Trzeba chodzić do pracy, budzić się rano, płacić podatki. I jak już się w to wejdzie, to po prostu nie sposób z tego wyjść. Trzeba oddać dużą część swojej wolności temu systemowi. Myślę, że to jedyne, co mogę powiedzieć, co jest poza systemem, to być może moja świadomość, ale tak poza tym to trudno powiedzieć.
Korporacja jakby z definicji jest to po prostu organizacja, która jest nastawiona na zysk. Taki prosty schemat, że wszystko musi być opłacalne. Nawet przedszkola się likwiduje w wyniku tego, albo biblioteki, kurwa. No która biblioteka może być opłacalna? No po prostu biblioteka z definicji nie musi być opłacalna. Mamy być dobrymi konsumentami, zatomizowanymi, którzy biorą swój koszyk i idą do hipermarketu. I to jest cała wizja tego społeczeństwa. Musimy sobie oglądać telewizję przez pięć godzin, wszystko za nas będzie załatwione, nie? W telewizji nam opowiedzą, co jest ważne, co jest nieważne, co mamy myśleć, kiedy mamy myśleć. Takie społeczeństwo zmierza po prostu do totalnego po prostu konfliktu, bo ta, ta, tak ludzie żyć nie, nie zechcą.
Światu jest potrzebna zmiana, nawet mała ważna jest. Wow.
Kibice Legii, kibice Lecha Poznań się niezbyt lubią. Między tymi dwoma grupami znalazło się kilku policjantów. Jednego z policjantów właściwie rozebrano do, do spodenek, zabrano, zabrano mu wszystko, co było możliwe do zabrania i zabrano między innymi pistolet. Policjanci postanowili zobaczyć, czy my przez przypadek nie mamy tej broni. W pełnym osprzęcie, na czarno, z psami bez kagańców, wwalili się po prostu na Rozbrat, wyważając drzwi i wpadają do pierwszego pokoju i mówią na ziemię po prostu. Akurat na rozbracie tego wieczoru odbywał się turniej szachowy. Psy ujadają, kolesie tutaj z odbezpieczoną bronią, wycelowane po prostu w głowy pistolety. Dwie osoby grające w szachy, dziewczyna z chłopakiem, podnosi głowę, patrzą, wycofali się do drugiego pokoju. Bach! Ręce do góry, na ziemię, a tam też ludzie grają w szachy. Do trzeciego pokoju, a tam ludzie też grają w szachy. No i policjanci się wycofali i od tamtego momentu właściwie zaczęli nas traktować z bardzo dużym dystansem.
KomunaOtwock powstała w osiemdziesiątym dziewiątym roku. Mówimy o sobie, że jesteśmy anarchistyczną wspólnotą działań. Jesteśmy Grupą ludzi, która chce coś robić razem na różnych polach. Skrzykujemy się szybko, robimy akcje w ciągu tygodnia i czerpiemy z tego dużą satysfakcję. Jako teatr mówimy o globalizacji i antyglobalizacji, o tym, że nie można być wolnym do końca, ani o tym, że nie można osiągnąć pełni szczęścia, bo zawsze coś staje na przeszkodzie, a najczęściej jest to to, co jest istotne najbardziej w człowieku, czyli jego niezdolność do bycia doskonałym.
Oni się nie buntowali! Oni się nie buntowali!
Jedni puchli,
Z głodu,
drudzy puchli.
Z przejedzenia.
Teraz nie jest tak źle. Uchroń mnie przed tym, kim mogę się stać. Pozwól mi być szarym człowiekiem. Uchroń mnie przed tym, kim mogę się stać. Pozwól mi być szarym człowiekiem.
Codzienne zbrodnie. Codzienne oszustwa. Nieumiarkowany wyzysk. To najlepsze, co zdarza się ludzkości.
Taka największa nasza flaga, taka flaga, którą, którą nosimy na demonstracjach. Znaczek Federacji Anarchistycznej. Dwie ręce ściskające się w geście pojednania. Wszystko jest w kształcie A, w kółeczku dodatku. I to jest taka flaga, taka duża, która bardzo fajnie wygląda na demonstracjach.
Czarny kolor oznacza wolność. Kiedyś jeden z poetów, takich anarchistów, napisał, że czarny to kolor nocy, który jest jak gdyby jutrzenką dnia, w którym nadejdzie wolność. Coś takiego. Takie piękne. Bardzo mi się podoba.
Tuba. Tuba nagłaśniająca do tych, do demonstracji eins, zwei, drei. WłADZA precz! Tuba, która jest bardzo często wykorzystywana przez dziesiątki organizacji w Poznaniu. Tryn, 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 tak słucham. No cześć, słuchaj, mówi Władek z teatru. Czy moglibyśmy pożyczyć tubę na ten, bo mamy jakąś tam spektakl. No dobra, nie ma sprawy. Tryn, tryn, tryn. Tak słucham, no cześć, rada, rada. I prawicowcy na swojej demonstracji, prawica <laughs> jakaś tam przeciwko jakiemuś Kwaśniewskiemu albo komuś. O, coś tam Kwaśniewski! Później lewicowcy tam, tra, coś tam, no. I też a w kółeczku, i a w kółeczku. Widać, jak ona jest pogięta pod zadymach jakiś. Jak wiesz, jak, jak są jakieś interwencje policji albo coś tam, co za moment gdzieś tam, wiesz, tam, tam, wiesz, tam zawsze lata, więc jest cała, cała pogięta, nie? Jak widać. Dobra rosyjska tuba.
Na razie idziemy chodnikiem, mamy prawo iść chodnikiem i wyrażać swoje poglądy.
Ruszyliście stamtąd. To znaczy w tej chwili idziecie chodnikiem i używacie, i używacie urządzeń rozgłaszających.
Chcieli...
W tej chwili. Używanie, uży, y, używanie urządzeń rozgłaszających jest naruszeniem przepisów.
Wybuchła wojna, nie wiem, czy to w Czeczenii, czy w Iraku, czy w Afganistanie, jest to mi obojętne po prostu, bo jestem przeciwko każdej wojnie. Trzeba było zrobić transparent jakiś tam przeciwko tej wojnie. Są jakieś tam czyste, czyste szmaty? No nie ma, nie ma, ale jest obrus, jest obrus. No i tak siedzimy, no kurde, obrus, no co, co z tym obrusem, nie? Jest jakimiś kwiatkami, w ogóle co zrobić z tym obrusem, nie? No i oczywiście wpadliśmy na koncepcję, żeby zrobić z kwiatków, zrobić po prostu motyw typowo pacyfistyczny. I powstał taki transparent.
Demonstracje są albo nerwowe, albo są takie spokojne i potwornie nudne. Ja podchodzę do demonstracji jakoś jak takiego obowiązku, no bo właściwie jeżeli nie demonstracja, no to,